Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam F14 IRIAF, czyli tak naprawdę kolejną F14, którą mieliśmy do zdobycia na evencie. F14 należąca do sił powietrznych Iranu i tak naprawdę delikatnie różniąca się między tym, co mamy na przykład w drzewku amerykańskim. Przede wszystkim mamy tutaj dostęp do troszkę szerszego uzbrojenia, a dokładniej przede wszystkim możemy sobie zapakować tutaj rakiety typu Fakur 90, które są takim, można powiedzieć, odpowiednikiem właśnie AIM 54. Są od nich odrobinę, inaczej, są cięższe od nich, mają odrobinę mniejszą głowicę. Natomiast wydaje mi się, że te rakiety latają troszkę dalej i są trochę celniejsze. Nie wiem, mam takie wrażenie. Oczywiście do tego możemy zapakować jeszcze rakiety R70, R27 R1, czyli po prostu rosyjskie rakiety radarowe. A oprócz tego jeszcze, jakby komuś wpadł taki głupi pomysł, żeby na tym latać, no to mamy jeszcze Shendil, czyli tak naprawdę AIMA 54A, który jest naprowadzany tak jak na przykład AIM-7E albo inny AIM-7. Po prostu taka mieszanka. Ale dobrze. Oczywiście mamy tutaj jeszcze dostęp do różnego rodzaju uzbrojenia podwieszonego, typu bomby, jakieś tam rakiety przeciwpancerne. Szczególnie dosyć ciekawą rakietą przeciwpancerną jest Jaskir, czyli tak naprawdę bomba z przyczepionym silnikiem rakietowym. Więc dobrze. Nie przedłużając, wejdziemy sobie do bitewki. Zrobimy tym jedną prawdopodobnie tylko bitwę, bo jednak na samolotach nie chciałbym się skupiać na kanale, ze względu na to, że inaczej, dużo latam, ale powiedzmy sobie szczerze, wiem, że te odcinki się nie klikają, nie robią wyświetleń, więc tak naprawdę pokazuję to jako ciekawostkę. Teraz jestem akurat w trakcie wbijania tego nowego eventu odnośnie pancernika brytyjskiego, więc tak naprawdę no jest ciekawie i zobaczymy, jak to nam to w ogóle pójdzie. A więc dobrze. Od razu sobie wchodzimy na Fakura, przestawiamy sobie radar.
Na 93 km. To w zupełności wystarcza, 93 km dla tych rakiet to jest w zupełności wystarczające. I tak naprawdę liczymy na farta, bo <coughs> powiedzmy sobie szczerze, to jest mniej więcej porównywalne jak właśnie ten nasz cały AIM-54, czyli Phoenix. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, czy nam rakieta odpowiednio skręci i czy będzie miała na tyle energii, żeby gościa dogonić. Wiadomo, strzelamy w przód, ale łatwo jest ominąć właśnie rakiety typu AIM. Łatwo jest ominąć ogólnie te fakury, więc nie jest to jakoś skomplikowane, żeby temu uciec. Głównie ze względu na to, że mają dosyć słaby skręt, jednak to jest 15G tylko, więc no nie jest to za dobre. Jakby to miało 20-25, byłoby ok. 15 troszkę mało. Ale dobrze. Zobaczymy, jak to nam tutaj pójdzie. Mam nadzieję, że będzie w porządku. Samolotu jeszcze nie mam do końca wymaksowanego. Mam wymaksowane tam, powiedzmy, te najważniejsze elementy i tak naprawdę wszystko. Brakuje mi gaśnic, które teraz badam bodajże, sprężarki i resztę chyba mam praktycznie. No i poza rakietami na pancerne, bo tym się na pancerne nawet nie zbliżam. Jest to trochę za duża maszyna. A więc dobrze. Wskoczyliśmy sobie na TWS-a. Pierwszy poleciał. Przestawiam się. Drugi poleciał. Aha, tam jest rakieta. Trzeci poleciał. Czwarty poleciał. Cztery wystrzelone. Teraz robimy metodę ucieczka w dół. Ja się jeszcze nie przestawiam z TWS-a, bo jeszcze nie łapnęły tam te głowice. Dobra, jedna już jest. Na samo naprowadzaniu, więc jest luz. I zobaczymy, czy one w ogóle trafią. Już się mogę przerzucić na SRC. Więc zaraz zobaczymy, czy to tam w ogóle coś potrafia. No, widzę, że fakur jednego gościa z naszych już trafił. A nasze? A nasze nie trafiły niestety. A nie, jedna trafiła, dobrze.
Jedna trafiła. Co prawda nie wiem, czy zestrzeli, ale na pewno jedna trafiła. Wywalamy R70, R27R teraz. No nie wierzę, nie doleci. A nie, doleciała. No i git. To już było trochę za blisko, to jest mój błąd akurat. Niestety zdaję sobie z tego sprawę, to było za blisko po prostu, żeby nią strzelić. O, drugiego zestrzeliłem. A nie, to był ten, co fakurem zarobił i jeszcze latał, więc aż mnie to troszeczkę zdziwiło, że to aż tyle zajęło. No niestety, przy palącym się silniku już za bardzo nie dałem rady nic zrobić. Ale jak sami widzicie, fakur trafił, więc jest ok. Jedna R27R trafiła. A w sumie zrobimy jeszcze drugą bitewkę, zobaczymy, bo w tej za dużo tych fakurów nie poużywałem. Jeden trafił tak naprawdę z czterech. Ale to akurat pokazuje, jak często się właśnie zdarza ta sytuacja, że fakur jest w stanie trafić, ale ogólnie te właśnie rakiety strzel zapominasz tak naprawdę. Strzelasz, niby jest naprowadzana, ale no nie do końca, bo łatwo temu uniknąć. Więc jak sami widzicie, no tutaj w tym przypadku akurat trzech uniknęli. Teraz przejdziemy sobie do drugiej bitwy. W drugiej bitwie widzę, że też będzie ciekawy. Tutaj będzie bardzo daleki zasięg strzału, więc biorę maksymalne paliwo. Godzina 1 minuta, jest szansa, że nam starczy tego paliwa. W ogóle widzę, że będę chyba musiał wziąć i nowe wentylatory do komputera założyć, bo te już harczą i to niemiłosiernie. Przerzucam się na fakury, włączam TWS-a. Przerzucamy się na 93 km i zobaczymy, jak to nam teraz pójdzie. U przeciwnika są Amerykańcy, więc to już nie jest dobre. A to ze względu na to, że jednak mogą być u nich te F14. F14, F15, F20, o kurde. Lipnie nas rzuciło, lipnie. No ale dobrze, poradzimy sobie z tym.
Rozpędzę się troszeczkę i zacznę się wspinać. Mam nadzieję, że tym razem to troszeczkę lepiej pójdzie i te fakury coś więcej potrafiają. Nie obraziłbym się w sumie. Aha, straciliśmy jedną F-16, rozbiła się. No niestety geniusz się zdarza czasami taki. Czyli tym bardziej... O, u nich F-15. No dobrze, no to wolę, żeby F-15 się rozbiła niż F-16. Jednak te pierwsze F-16 to takie trochę słabe samoloty. Według mnie przynajmniej. No więc dobrze. Mamy 4 km. Najlepiej jest walić z wyższej wysokości niż te 4 km, ale no poradzimy sobie. Dobra, wywaliłem wszystko. Na SRCK się już przerzucę. A nasze fakury ładnie lecą. Od razu R27. Trafień... Co? Wy sobie chyba jaja robicie w tym momencie. No, powiem ciekawie. I to bardzo ciekawie. Noż wy se kurne jaja robicie. Fakur trafienie, no i teraz ten trafienie tylko. Przerzucam się na SRC.
No i niestety tym razem mnie zestrzelili. Powiem tak, jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby była taka sytuacja jak teraz, że na 4 rakiety typu Fakur dwie zrobiły trafienie, potem AM9 zrobił tylko trafienie i nic. Bo to jest aż po prostu nieprawdopodobne. No, jeszcze mi się naprawdę to nie zdarzyło, ale no cóż, no sami widzicie, jak to wygląda. Po prostu gra nie chciała, żebym zrobił dobrej bitwy. Nic. Dzięki wielkie za oglądanie w takim wypadku. Ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się w środę. Dzięki wielkie, cześć.